Witamy Państwa w pierwszy dzień świąt wielkanocnych. Naszą rozmowę z panią Gabrielą Waliczek, twórczynią ludową. Dzień dobry, pani Gabrielo.
Dzień dobry, witam.
Na, nagrywamy w momencie, kiedy mamy też niedzielę, ale tę palmową. E, to jest chyba taki idealny moment na to, żeby powiedzieć pani Gabrielo, jak w tej polskiej e, tradycji e, rzeczywiście to śląskie zdobienie jaj wielkanocnych jest ważne, jak kultywowane, bo to jest chyba piękne, że e, patrzę na to, co chociażby było efektem ostatniej wystawy pokonkursowej właśnie, że także i młode pokolenia zainteresowały się tym zdobieniem.
No to jest bardzo ważne, bo to jest nasza tradycja, my się stąd wywodzimy i to jest piękne, bo to jest naturalne, tu nie ma sztuczności, tu nie ma, tu nie ma takiej, takiej przesady. To jest po prostu to, co rośnie nam na polu, to my to robimy na jajkach na przykład.
Mhm.
Wszystkie kwiatki, wszystkie trawki, to piękne, to co się budzi do życia, cała ta wiosna, po prostu przenosimy to na nasze jajeczka.
No właśnie, ta śląska tradycja jest kultywowana, ale też doceniana, bo to już też weszło w kanon naszej kultury narodowej. To jest też istotne.
No właśnie Muzeum Wsi Opolskiej już od bardzo wielu lat właśnie się zajmuje, można powiedzieć, kultywowaniem tej naszej tradycji. I cała, cała ta otoczka tutaj Muzeum Wsi Opolskiej, to wszystko jest związane z tą kulturą ludową i my tutaj jako twórcy po prostu się bardzo dobrze czujemy. My tu po prostu żyjemy razem, razem z, z, tym, z tymi starymi chatkami, z tymi przewodnikami i z całą tą twórczością.
Trochę oderwałem panią od roboty, jak to się mówi, ale powstaje kolejne małe dzieło.
Tak, tak,
To wróćmy do tych właśnie.
tak.
Są kraszanki, pisanki, to co i kroszonki w różnych regionach kraju.
Kroszonki. Kroszonki, tak, tak.
O tym mówię, o tych nazwach. Czym pani się przede wszystkim zajmuje?
No ja się przede wszystkim zajmuję kroszonką, tą naszą kroszonką opolską, która też ma, y, jako jajko, to też jajko w różnych wersjach, można powiedzieć, bo kroszonki też mamy w różnych kolorach i każdy kolor oznacza inną symbolikę.
Mhm.
I, i wszystkie, wszystkie nasze te kroszonki są robione tak samo, można powiedzieć, bo z kwiatami.
Mhm.
Ale na przykład każda panna kiedyś przygotowywała właśnie kroszonki w różnych kolorach. Teraz to jest mniej już tak kultywowane, ta kolorystyka, ale jednak zielony kolor zawsze oznaczał nadzieję. I chyba najbardziej nam się kojarzy z wiosną, z tym, co się odżywa, z tym, z tą młodością, z tym, z tym pięknem. Czerwony kolor to był zawsze kolor darowany przyszłemu mężowi, prawda, kawalerowi.
Brawo.
Z kolei czarny kolor to był zawsze takim kolorem bardzo takim dostojnym i się ofiarowało taki kolor właśnie księżom, wójtom, sołtysom, osobom bardzo dystyngowanym, z tego powodu, że też czarny kolor było jest bardzo trudno uzyskać na jajeczku i żeby on był taki wyrazisty.
Mhm.
Tak szczerze mówiąc, to dzisiaj te czarne kolory nie są do końca czarne. One są po prostu kombinowane przez nas, żeby były czarne, ale się to udaje.
Proszę powiedzieć, wrócić do samego warsztatu pracy. Rzeczywiście, bo powiedzmy chwilę o przygotowaniu, bo każda z pań też ma swoją metodę przygotowywania tego jajka, które później idzie do pracy, prawda?
Tak. Tak. Tak, no same przygotowanie jajek to wymaga dużo pracy jednak, bo najpierw musimy kupić to jajko. Musi być to białe jajko z taką powłoką wapienną, bo jeżeli chcemy uzyskać taki piękny wzór, żeby on był biały, to ona, one musi być białe, jak się wydrapie. Następnie trzeba zrobić wydmuszkę, bo w tej chwili no już od x czasu robimy te, te nasze kroszonki na wydmuszkach. I on, wydmuszkę zrobić, każda ma też swoje sposoby. Ja na przykład robię wydmuszki igłą i strzykawką. Tak. Robię malutką dziurkę i w ten sposób wydmuchuję te jajko. Później te jajko
Zawsze to miałem wrażenie, że to jest strasznie <laughs> trudne i nikt się idealnie nie da tego zrobić.
yy, da się, ale to też jest praktyka. No ja już trochę to robię. Następną rzeczą to trzeba te jajko wypłukać i wysuszyć. Takie jajko trzeba suszyć około dwóch tygodni, żeby one stwardniało. Na, na, najlepiej ciepły kaloryfer. Zima to jest najlepsze miejsce, że można wtedy te wydmuszki robić i się ma więcej czasu. No a następnie przygotowujemy farby. Akurat te kroszonki, które robimy, to yy, robimy na, yy, da, dajemy na farby te z materi- do materiałów, do tkanin. Yy, Dlaczego do tkanin? Dlatego, że wiadomo, nikt już wydmuszek nie je, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, one są bardziej trwałe i w czasie wydrapywania wzoru nie ścierają się nam te kolory i bardziej trwałe są i nawet jeżeli ktoś trzyma gdzieś te jajka, gdzie jest bardziej nasłonecznione miejsce, ta farba nie blaknie.
Mhm.
Także y, dlatego też się właśnie farbujemy na tych, tymi farbami właśnie do materiałów, aczkolwiek też nie wszystkie farby jednakowo uda się, y, y, żeby piękny wzór, znaczy kolor był tego jajka. Później jak już mamy zafarbowane, wysuszymy, no i wtedy bierzemy nożyk i zaczynamy drapać.
No i zaczynamy, nie podejmuję się tego. Proszę powiedzieć, co jest właśnie takie, czy najtrudniejsze, czy na czym trzeba się skupić, bo przecież to są drobiny, to są milimetry, te, które tutaj pani już ozdobiła to jajko.
Na czym się trzeba skupić? Mi się wydaje, chyba trzeba mieć w głowie tylko. Tylko to coś gdzieś tam w głowie. Ja, ja szczerze mówiąc, jak zaczynam jajko robić, nigdy nie wiem, co będę miała na tym jajku. Zaczynam i po prostu, a, zaczynam od kwiatka i zobaczymy, co będzie dalej. To jest na tej zasadzie. Może dlatego, że już trochę lat robię te jajka, to może dlatego nie zastanawiam się. Chyba że mam specjalne zamówienie. No to wtedy sobie rozplanowuję i wtedy, wtedy robię to po prostu według schematu jakiegoś, prawda?
Nawet róże pani jest w stanie tu, że tak powiem, wydziergać na tym jajeczku?
Tak. Jest, jestem w stanie wydziergać. Zajączki robię, króliczki, jakieś gąseczki. No, No dzisiaj akurat nie mam, ale na przykład miałam kurczaczki, które na skrzypkach grały. No, także to, to bardziej dla dzieci. Czasami dzieci chcą po prostu mieć takie, takie trochę wesołe te jajeczka dodatkowo.
Ale te przybory muszą być specjalne, bo też powiedzmy o tym, prawda?
Tak, tak, tak. Nożyk jest specjalny. Specjalny nożyk, on musi być ze stal, stali tej, y, szlachetnej, dobrze wyostrzony. A ja mam dodatkowy kłopot, bo jestem leworęczną osobą.
O.
I on musi być też na moją rękę, na lewą rękę naostrzony. Nie jest to wcale takie proste.
Dobrze, to ile się zepsuje jajek, ile się połamie, ile jest złości, zanim się ta jedna dobra zrobi?
W tej chwili już nie ma. W tej chwili.
Ale było?
Oj, były, były na początku, szczególnie jak żeśmy na pełnych jajkach robili, bo kiedyś był, właśnie się robiło na pełnych jajkach, które się...
To się pojadło trochę.
No nie, bo one się gotowały trzy cztery godziny, to już było nie do jedzenia. Ale to tak, to tak, one pękały. One pękały. A w tej chwili mówię, jak jeżeli sama sobie robię wydmuszki, sama sobie przygotowuję te jajka, to to się nie zdarza. Naprawdę nie zdarza się, bo już to jajko selekcja przechodzi przed, prawda? No i wtedy i to jakoś nie ma tak, żeby się zepsuło te jajko. Ale kiedyś, oj tak, czasami był koniec, a tu pach, jajko poszło, nie?
Widzi pani też następców? To młode pokolenie, które chociażby właśnie w konkursie brało też udział, pokazuje, że to są nawet kilkulatkowie.
Ja mam, ja mam. Tak, zgadza się. Moje córki obydwie też robią, aczkolwiek mają bardzo mało czasu. Jedna córka jest ze mną tutaj, robi troszeczkę inaczej, bo ona robi kroszonkę na wzór pisanki.
O.
Wydrapuje wzory geometryczne bardzo pięknie, precyzyjnie, równiutko. Robi to po prostu z taką precyzją, że ja po prostu sama jestem zaskoczona, że, że po prostu tak potrafi to jajko sobie rozłoży na czynniki, że potrafi w taki sposób pięknie zrobić. Druga córka robi kwiatki, ale córka po prostu ma jeszcze mniej czasu, bo na Wydziale Sztucy, Sztuki się uczy i ma dużo innych rzeczy, maluje i takie rzeczy i bardzo mało czasu ma na te jajeczka, ale też potrafi pięknie robić. No i muszę się pochwalić, że mój najstarszy syn też się tym już bawił.
Proszę pani, która z tych sztuk jest najtrudniejsza tak naprawdę, gdybyśmy mieli powiedzieć o tej pracy właśnie nad tym jajkiem? Czy rzeczywiście można powiedzieć, że takie jak pani robi elementy są trudniejsze od czegoś, czy też jest jakaś najtrudniejsza, jeśli chodzi o zrobienie, przygotowanie takiego jajka?
Osobiście się wydaje, że najtrudniejszą metodą jest zrobienie pisanki, którą się pisze kiską. Dla mnie to jest najtrudniejsze.
A cóż to jest?
To jest pisanka pisana woskiem i te jajko trzeba podzielić na dziewięćdziesiąt sześć równych elementów.
Aha.
Dla mnie to jest hardcore, przepraszam. Ja nie wyobrażam sobie, nie wiem, czy bym umiała. Już kiedyś y, powiedziałam sobie, że może spróbuję, tylko wiecznie czasu nie ma.
Bo dla mnie kroszonka chyba nie jest takim trudnym elementem do zrobienia, dlatego może, że ja całe życie już robię te kroszonki, już od najmłodszych lat. Ale faktycznie pisanka to by było chyba dla mnie największe wyzwanie w tej chwili.
To na koniec panią zapytam, bo wielkanocny stół, skoro wielkanocna niedziela, z przyjemnością patrzy pani na te jajka, które potem <laughs> zjadamy, a na te, które zostawiamy. Jest zatem jeszcze jajko też tym wielkanocnym przysmakiem. Jak wygląda ten pani stół wielkanocny?
Tak, jest jajko. Ja wszystkie praktycznie jajka, które, które szykuję na wielkanocny stół, przyozdabiam.
O.
Ale nie przyozdabiam tymi drobnymi takimi elementami, tylko większe wzory. Ja to je nazw- nazywam tak zwane pięciominutówki. No bez przesady, pięć minut nie, ale pół godziny jestem w stanie zrobić takie jajeczko i po prostu siedzę sobie i dłubię, bo ja lubię to bardzo robić. I jajko jest przysmakiem, zawsze jest przysmakiem, ale muszę się pochwalić, że mi nigdy te moje kroszonki nie zostają.
O.
I nigdy nie mam tych swoich kroszonek, bo tak jakoś zawsze się układa, że do końca Wielkanocy no po prostu rozchodzą się.
No tak jak Państwo słyszą, wiele zwyczajów wielkanocnych na pewno jest i wielu dotykać będziemy w naszych programach. Dzisiaj mówiliśmy o tych bohaterach, jakimi są właśnie te, te jajka. To co, mogę jeszcze poprzyglądać się tej pra- pracy na koniec naszego e, nagrania?
Proszę bardzo, bardzo, bardzo proszę.
Tak, no to proszę bardzo, drodzy Państwo, przy świętach możemy jeszcze sobie właśnie popatrzeć dokładnie, jak nasz gość, pani Gabriela, kończy to swoje niesamowite dzieło i żegnamy się właśnie oto w ten wyjątkowy sposób, spoglądając na tę niezwykłą pisankę.
Tak. Tak.